Cześć, tutaj ja Kasper i nagrywamy dzisiaj Block Strike. Tak, już wszedłem na serwer, żeby to nam czasu nie zabierało po prostu. Dzisiaj w dobrej formie jestem. Ostatnio w ogóle w dobrej formie jestem. No i dobra, i co? Zaczynamy mocną grę. Tutaj już jeden nie żyje. Tak, mam właśnie tak. Jak zobaczyliście, mam legendarny AK. Otwierałem sobie skrzynki za tysiak i za 25 i za 25 złota. No i bardzo dobre były. Bardzo, ale to bardzo dobre skiny. Tak, no dawno takich nie było. Do tego był. Właśnie teraz ten, który teraz mam, czyli do AK, do AWP był bardzo piękny, legendarny. I nie wiem, czy wam mówiłem, że kupiłem USP. Chyba nie. Ale wolę grać Diglem. No i już pierwsza minuta za nami. Dajemy gościa. Oj, ładuje się. No niestety. 4 zabicie tylko mamy, cienko. Dobra. Wole nas wziął teraz skubany. No jedziemy z nim. Czas na digla. Pora na digla. Nie no, dobra, a też musimy użyć. Skąd? A, dobra, tu są. Huh. Weź ich. No i dobra, no. Jedziemy, nagrywam w nocy. Skubany.
No, ładnie. O kurde. Mam. No nie. Do Augy też mam nowego skina. Bo pootwierałem sobie bardzo dużo paczek. No i potrafiałem. Piękne skiny. No ale tak nie może być, bo to będzie beznadziejny odcinek. Jak mnie ciągle zabijają. Właśnie. Dobra. Jest wygrana. Jest. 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 Szybko ostatnia rundka. No ale co? No to by było raczej koniec tego odcinka. No i tylko to wam dzisiaj pokażę. Jak zawsze 5 minut trwa jeden odcinek. Więc co? To pa! Raczej, nie? Pa.